Ewa Toczkowska. Słońce czasem świeci zbyt mocno. Z ideałów powstałam. W błędnym kole zdarzeń, z pragnienia i niewiedzy, planu i przypadku, wiedziona chaosem po utartych ścieżkach. Przesiana z ziarnami, spadłam trochę obok, bardziej dotknięta, mocniej niewygodna, ściągająca gwiazd nieosiągalnych, wklejona, wpasowana w szablony kolorowe, szufladkę w małym biurku, w kłamstwach, bibelotach, wciśnięta między maski, sukienki i warkocze. Byłam, choć nie byłam, jestem za to teraz wyłamana, nieudolna, ale doskonała.